Witam. To miał być cukierek, prawda? Kupiłem cukierka. Tak dokładnie tego przed chwilą ukradłem ze sklepu. Yy, ale dobrze. Yy, z początku myślałem, że to jest krówka, bo takie ładne. Yy, myślałem, że to jest taki karmel, a w środku ten, no to jest zwykły po prostu cukierek. Co to ma być? Okłamali mnie na samym początku, pomimo że ukradłem tego cukierka. Powinniśmy go teraz sobie otworzyć. Właśnie tak teraz, o. Może teraz go sobie otwórzmy. Przepraszam, wyrąbał mi. Powinniśmy go po prostu otworzyć. Tutaj znajduje się nasz cukierek. Jak widać, jest on dosyć twardy. W sumie to nawet się nie rozwalił. Przed chwilą jak mu tym przywaliłem. Ale powinniśmy go rozłupać i zobaczyć, czy coś znajduje się w środku. Ach. Dobra. Mm. Spróbujmy go teraz. Muszę wam powiedzieć, że jest nawet smaczny. Jednocześnie mówiąc, cukierek to jest fajny, fajny, dobry cukier. Bardzo słodki. Jego zaletą jest, e, że jest on słodki. Ma twardą skorupę, a w środku ma jakieś, nie wiem, rozpuszczone flaki wilka. Nie wiem. Ale łapka w górę za to, bo on jest dobry. Żegnajcie. I do następnego jakiegoś unboxingu.